Janesville, Wisconsin. 17-letni Quantel Schwartz został aresztowany pod zarzutem gwałtu oraz duszenia. Około 3 miesiące wcześniej Shorts miał rzekomo dusić swoją ofiarę, aż ta straciła przytomność. Zgodnie z relacją młodej kobiety, po tym jak straciła świadomość, została przez niego seksualnie wykorzystana. Ofiara zgłosiła napaść, a wobec Shortsa wydano nakaz aresztowania. Dziś detektyw Richard Kamholz eskortuje podejrzanego, zakutego w kajdanki, do pokoju przesłuchań.
Can I take these off or not?
Just give me a minute.
Po kilku sekundach detektyw opuszcza pomieszczenie, a Shorts natychmiast kieruje się w stronę okna. Około 3 sekundy po wyjściu funkcjonariusza, zakuty w kajdanki Shorts otwiera niezamknięte okno i wskakuje głową naprzód z drugiego piętra, lądując na trawie. Kamera monitoringu rejestruje, jak podejrzany ucieka z terenu budynku, biegnąc przez posesję. 14 minut później detektyw Kamholz wraca do pokoju, najprawdopodobniej gotów rozpocząć przesłuchanie.
Oh, no. Way.
Policja natychmiast rozpoczyna szeroko zakrojoną obławę na zbiegłego podejrzanego. Po około 3 godzinach funkcjonariusze namierzają Shortsa w domu znajomego. Zostaje ponownie zatrzymany i postawiony przed sądem pod zarzutem duszenia, napaści seksualnej oraz ucieczki z aresztu. Shorts przyznał się do duszenia i ucieczki, w zamian za co zarzut napaści seksualnej został wycofany. Został skazany na 4 lata więzienia oraz 4 lata dozoru kuratorskiego.